Assemble.
Zanim Iron Man rzucił swoje słynne
I am Iron Man.
i zanim Batman Nolana mrużył oczy w starciu z Jokerem, superbohaterowie raczkowali. Dosłownie. I to w czarno-białych serialach kinowych. 1941 rok. Adventures of Captain Marvel. 12 odcinków o gościu w pelerynie, który ratuje świat w scenach akcji, które wtedy były absolutnym wow, a dziś, no cóż, wyglądają trochę jak teatr szkolny. Rok później pierwszy film Batmana. Kostium wyglądał jak piżama z doszytymi uszami. Walki trochę jak taniec na weselu. Ale wiecie co? To działało. Ludzie nie potrzebowali realizmu. Wystarczył cień peleryny, tajemnicza muzyka i wyobraźnia robiła resztę. Efekty w 100% praktyczne. Lot bohatera oznaczał, że aktor wisiał na linach, a wielkie wybuchy to po prostu pirotechnika na planie. Hollywood wtedy traktowało komiksy jak bajki dla dzieci. Na poważne wejście superbohaterów trzeba było jeszcze poczekać. I ten moment nadszedł w 1978 roku. Richard Donner wziął Supermana i powiedział: dobra, robimy to tak, żeby każdy w kinie uwierzył, że człowiek może latać. Film kosztował 55 milionów dolarów, jak na tamte czasy to kosmos, i zarobił prawie 300 milionów. A hasło You will believe a man can fly stało się obietnicą, którą film faktycznie spełnił.
I'm sorry about that, Lois. But I've been kind of busy for a while.
Rewolucją była technologia front projection. Połączenie efektów praktycznych i specjalnych, które sprawiło, że lot wyglądał prawdziwie. Christopher Reeve, twarz Supermana na całe pokolenie, mówił później: nie chodziło o to, żeby oszukać widza. Chodziło o to, żeby dać mu poczucie radości z lotu. Sukces był tak duży, że powstały kolejne części. Superman 2 z Terencem Stampem jako Zodem to dziś klasyk sequeli. A potem, no cóż, trójka i czwórka pokazały, jak można utopić markę w nadmiarze humoru i braku spójnej wizji. Ale jest 1989 rok. Tim Burton bierze Batmana i mówi: żadnych neonów, żadnych kreskówkowych kolorów, ma być mrocznie. Efekt? Gotyckie Gotham, monumentalne dekoracje i duet Michael Keaton-Jack Nicholson, który przeszedł do historii kina. Film zarobił ponad 411 milionów i wbił Batmana w popkulturę na nowo. W kontynuacji Batman Returns Burton poszedł jeszcze dalej. Michelle Pfeiffer jako Catwoman, ikona. Danny DeVito jako Pingwin, trauma dzieciństwa dla wielu. Krytycy byli zachwyceni, ale studio uznało, że film jest za mroczny i za dziwny na letni hit. No i wtedy wjechał Joel Schumacher. Batman Forever i Batman and Robin zamieniły mroczny Gotham w neonowy Luna Park. George Clooney w kostiumie z gumowymi sutkami, Arnold Schwarzenegger robiący lodowe suchary jako Mr. Freeze. Tak, to był moment, kiedy kino superbohaterskie osiągnęło absolutne dno kiczu. Widzowie powiedzieli dość i Batman na kilka lat trafił do zamrażarki. Pod koniec lat 90. coś się zaczęło znowu dziać. W 1998 roku Blade udowodnił, że adaptacja komiksu może być mroczna, brutalna i skierowana do dorosłych. Rok później Men in Black połączył science fiction, komedię i widowiskowe efekty, a Spawn pokazał, że CGI może być odważne, nawet jeśli fabuła trochę kulała. Były też dziwne pomysły jak Mr. Man, parodia gatunku, zanim ten wrócił do łask. W kinach zdecydowanie poległ, ale wprowadził metahumor, taki, który później pokochał Deadpool.
Rok 2000. X-Men Bryana Singera zbiera w jednym filmie drużynę mutantów i nadaje poważny ton gatunkowi. Patrick Stewart i Ian McKellen grają jak w najlepszym dramacie teatralnym, a film osiąga prawie 300 milionów przychodu. 2 lata później Spider-Man Sama Raimiego wchodzi z efektami, które w tamtym czasie były game changerem. Tobey Maguire staje się bohaterem, z którym każdy mógł się utożsamiać. Ponad 825 milionów dolarów wpływu i sequel, który do dziś uważany jest za jedną z najlepszych ekranizacji komiksów. Marvel próbował też z Fantastyczną Czwórką. Lekko rodzinnie, z Evansem jako Johnem Stormem. Kontynuacja dodała kosmos, ale brakowało jej epickiego rozmachu. I tu warto pamiętać, w latach 90. Marvel sprzedał prawa filmowe do swoich topowych marek. X-Men i Fantastyczna Czwórka poszły do 20th Century Fox, Spider-Man do Sony. Dlatego kiedy Marvel Studios startowało z MCU, zaczęło właśnie od Ironmana, bo do niego mieli prawa. Po neonowym koszmarze Schumachera Warner Bros. Wiedziało jedno. Jeśli Batman ma wrócić, to trzeba zbudować go od zera. W 2005 roku do gry wchodzi Christopher Nolan. Batman Begins wrzuca do kosza wszystko, co było kiczowate i daje Gotham inspirowane Chicago. Brudne, realistyczne, z klimatem thrillera politycznego. Christian Bale jako Bruce Wayne, wreszcie bohater z psychologiczną głębią, traumą i gniewem. Film zarabia 373 miliony i przywraca Batmanowi godność. A potem The Dark Knight. Heath Ledger w roli Jokera robi coś, co zostaje w głowie na zawsze. Mroczny, anarchistyczny, nieprzewidywalny. I tak hipnotyzujący, że nie da się od niego oderwać wzroku. Pośmiertny Oscar, ponad miliard dolarów w box office i opinia jednego z najlepszych filmów kryminalnych w historii. Trylogię zamyka The Dark Knight Rises, opowieść o upadku i odkupieniu. Film podzielił fanów, ale znowu przekroczył miliard. Nolan udowodnił, że kino superbohaterskie może być jednocześnie blockbusterem i poważnym dramatem. Podczas gdy Nolan zamykał swoją trylogię, DC szukało nowego pomysłu na filmowe uniwersum. W 2013 Zack Snyder bierze się za Man of Steel. Cavill jako Superman w wersji poważniejszej, monumentalnej, z epickimi scenami walki w Metropolis. Film zarabia 668 milionów, ale wywołuje kontrowersje, szczególnie moment, w którym Superman łamie swoje zasady i zabija Zoda. Potem Batman vs. Superman. Starcie dwóch ikon, które miały być początkiem wielkiego filmowego uniwersum. Wizualnie widowisko, fabuła trochę przeładowana, ale wprowadzenie Wonder Woman z Gal Gadot absolutny sukces. No i Justice League. Wersja kinowa po zmianach reżysera była niespójna i finansowo zawiodła, ale fani nie odpuścili. #ReleaseTheSnyderCut żył w sieci latami, aż w 2021 dostaliśmy 4-godzinną wersję na HBO Max. Epicką, spójną i z powagą, której brakowało. Po drodze DC miało swoje momenty chwały. Wonder Woman zachwyciła, a Aquaman został najbardziej kasowym filmem DC w historii, przekraczając miliard dolarów. Ale były też wpadki, jak Suicide Squad czy Birds of Prey.
No i 2008. Marvel stawia wszystko na jedną kartę. Iron Man kosztuje około 140 milionów i zarabia prawie 586 milionów. Robert Downey Jr. wnosi do roli charyzmę, improwizację i sprawia, że Tony Stark jest jednocześnie arogancki i cholernie sympatyczny. Kevin Feige ma plan: stworzyć połączone uniwersum. Po Iron Manie dostajemy Thora, Kapitana Amerykę, a w 2012 Avengers. Po raz pierwszy kilku bohaterów z osobnych filmów spotyka się w jednym widowisku. Widzowie szaleją. Box office 1,5 miliarda. Potem Marvel zaczyna bawić się formą. Guardians of the Galaxy wprowadza drużynę, o której nikt wcześniej nie słyszał, a staje się hitem. Doctor Strange pokazuje psychodeliczny świat, a Black Panther tworzy Wakandę. Film, który staje się fenomenem kulturowym. Kulminacja: Avengers Infinity War i Endgame. Thanos, stworzony w całości w technologii motion capture, staje się jednym z najlepiej napisanych złoczyńców w historii kina. Endgame zarabia 2,79 miliarda i na chwilę zostaje najbardziej kasowym filmem wszechczasów. Po Endgame MCU traci swoje największe gwiazdy i staje przed pytaniem, co dalej. Pandemia spowalnia produkcję, a Marvel skupia się na serialach Disney+. Niektóre pomysły działają, inne dostają sporo krytyki. DC też ma problemy. Black Adam nie spełnia oczekiwań finansowych, The Flash okazuje się klapą mimo ogromnej kampanii. Teraz zaczynamy nowe rozdanie. James Gunn przejmuje DC i ogłasza spójny plan filmowy. Kevin Feige w Marvelu ogranicza liczbę premier, stawiając na jakość. A Robert Downey Jr. wraca do MCU. Nie jako Iron Man, tylko jako Doctor Doom. Jak widać, historia kina superbohaterskiego to opowieść o nieustannej sinusoidzie. Od czarno-białych seriali po miliardowe blockbustery. Od kiczu, który aż bolał w oczy, po poważne filmy, które trafiają na Oscary. Jeśli coś można powiedzieć z całą pewnością, to to, że superbohaterowie nigdy nie znikają na długo. Zawsze wracają. Więc kto wie, może najlepsze dopiero przed nami?